Cześć! Witaj w Akademii Szkoły w Chmurze. W tym filmiku pokażę Ci, jak dodawać i wykorzystywać materiały multimedialne w Teamsach. Zaczynajmy! Zacznijmy od tego, że dobrą praktyką jest przechowywanie plików z materiałami multimedialnymi, które chcemy udostępnić, w aplikacji OneDrive. Gwarantuje nam ona dostęp do plików, które chcemy wykorzystać, nawet jeśli nie pracujemy na własnym komputerze, oraz zwalnia przestrzeń dyskową naszego komputera osobistego. Materiały multimedialne w zadaniach. Nagrania audio i wideo możemy załączyć jako materiały do zadania. W tym celu wybieramy kartę zadania, klikamy w Utwórz i wybieramy Zadanie. W widoku okna zadania możemy podać tytuł zadania, wskazać jego kategorię, a następnie napisać instrukcję do zadania. Pod tym polem wybieramy ikonkę spinacza o nazwie Dodaj zasoby, aby do zadania dodać materiały ze wskazanego przez nas miejsca ich przechowywania. Nagrania audio i wideo do zadań możemy załączyć z usługi OneDrive, możemy wkleić bezpośredni link do nagrania lub przekazać pliki, które przechowujemy na naszym komputerze osobistym. Klikamy Gotowe. Dodanych zasobów multimedialnych nie możemy edytować. Jeśli jednak wybierzemy trzy kropek, mamy możliwość otworzenia pliku bezpośrednio w aplikacji Teams lub pobrania pliku na komputer. Te same możliwości będzie u siebie widział uczeń. Może więc on pobrać plik, aby na dalszym etapie zadania móc go odtwarzać offline, zwłaszcza jeśli jego transfer internetowy nie jest nielimitowany. Materiały multimedialne w notesie zajęć. Drugim miejscem, w którym możemy wykorzystywać pliki multimedialne, jest notes zajęć. Wejdźmy w zakładkę Notes zajęć, kliknijmy ikonkę Pokaż nawigację i wybierzmy sekcję w bibliotece zawartości. Klikamy Dodaj stronę, co utworzy nowy dokument. Tutaj możemy dodać wideo, wklejając link do np. wideo dodanego na YouTubie. Klikamy w dowolny obszar dokumentu i wklejamy link. Doda nam to i link, i wideo w notesie zajęć. I tu uczniowie będą mieli możliwość odtworzenia wideo bezpośrednio w aplikacji Teams. Możemy tu dodawać ścieżki dźwiękowe lub filmy, które stanowią dodatek do podręcznika lub materiały, które mają przygotować uczniów np. do egzaminów z języka obcego. Do tak załączonego materiału możemy też nagrać polecenie głosowe, co jest szczególnie przydatne w nauce języków obcych. Uczniowie, przyzwyczajeni do sposobu artykulacji i melodii języka swojego nauczyciela, nie będą mieć problemów ze zrozumieniem polecenia do zadania. Przechodzimy do zakładki Wstawianie i wybieramy Dźwięk. W tym momencie dźwięk z mikrofonu naszego urządzenia zaczyna się nagrywać. Kiedy zakończymy nagrywać naszą ścieżkę audio, klikamy Zatrzymaj. I tu nasi uczniowie mogą odtworzyć nagrany przez nas dźwięk, na przykład polecenie do zadania.
Materiały multimedialne w wideotestach. Kolejnym miejscem, gdzie możemy dodać materiały multimedialne, jest Forms. Przejdźmy do strony internetowej office.com i wybierzmy aplikację Forms. Klikamy Nowy test i wybieramy Dodaj nowy, a potem Wybór. Tutaj po prawej stronie zamiast pytania możemy wybrać Wstaw multimedia. Wybieramy wideo i wklejamy link do wideo. Możemy też wkleić link do wideo, które dodaliśmy sami poprzez aplikację Microsoft Stream. Klikamy Dodaj i nasze wideo będzie teraz pytaniem w teście. Możemy też dodać możliwe odpowiedzi oraz dodać kolejne pytania. Po skończeniu klikamy Udostępnij i dostaniemy tu link, który możemy udostępnić uczniom w Teamsach. Materiały multimedialne w zakładkach. Możemy też dodać wideo jako zakładkę w kanale. Klikamy ikonkę plusa i wybieramy aplikację, z której chcemy udostępnić nasze materiały multimedialne, np. Microsoft Stream albo YouTube. Wklejamy link, klikamy Enter i zapisz. Dzięki temu my i nasi uczniowie będziemy mieli takie wideo pod ręką w zakładce. Jeśli nie potrzebujemy już wideo, możemy je szybko usunąć, klikając w ikonkę strzałki w dół przy zakładce i wybierając Usuń. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania lub potrzebujesz dalszego wsparcia, zachęcam do dołączenia do naszej grupy na Facebooku Akademia Szkoły w Chmurze. Ofertę naszych szkoleń i usług, w tym certyfikowanych szkoleń z usługi Microsoft 365 dla edukacji, znajdziesz na naszej stronie szkolawchmurze.pl. Linki do naszej strony internetowej oraz grupy na Facebooku znajdziesz w opisie poniżej. Zachęcam również do wsparcia naszej aktywności i zasubskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia!